Dziś na przekór zimie zabierzemy Was w nieco cieplejsze klimaty, bowiem skupimy się na rynku hiszpańskim. Niezmiennie jest z nami Krystian Mejer, więc pierwsze pytanie bardzo ogólne. Jak generalnie wygląda sytuacja rynku e-commerce w Hiszpanii?
Hiszpania w Unii Europejskiej jest czwartą potęgą, jeżeli chodzi o wygenerowany chociażby przychód krajowy brutto. Wyniósł on ponad 1,5 biliona. Niemniej jednak ponad 60% mieszkańców Hiszpanii uważa, że ich gospodarka wymaga poprawy. Podejrzewam natomiast, że dzisiaj będziemy skupiać się jednak na kwestii związanej z e-commerce'em.
Zdecydowanie tak. Przejdźmy krok dalej i skupmy się już stricte na rynku sprzedaży internetowej.
Hiszpański rynek e-commerce dynamicznie rośnie. Pomimo to poziom penetracji tego rynku wyniósł w 2023 roku trochę ponad 40%, co pokazuje, że bardzo dużo jeszcze mamy tam do zrobienia, jeżeli chodzi o ekspansję i właśnie takie przeświadczenie kupujących w tym, żeby dokonywali zakupów bezpośrednio w internecie.
Nasuwa mi się tutaj pytanie, czy w takim razie jest to odpowiedni moment, aby zaplanować i wdrożyć ekspansję na ten rynek, czy jednak z punktu widzenia sprzedawcy bardziej optymalnym byłoby, aby poczekał on, aż ta penetracja rynku wzrośnie?
Chociażby ze względu na zajęcie swojej pozycji w bestseller ranku w danej platformie, warto już te działania prowadzić. Wszystkie estymacje, które są prowadzone właśnie przez różne jednostki zajmujące się tego typu danymi, wskazują, że do 2030 roku wartość tego rynku będzie bliska 60 miliardów dolarów. Tak więc warto już teraz się interesować takim tematem.
Imponująca statystyka, natomiast chciałbym, żebyśmy osadzili ją też w kilku innych, aby nieco bardziej uzmysłowić, jak to przekłada się ostatecznie na handel produktami. Może skupimy się na ROPO, chyba jedna z najczęściej spotykanych metodologii badania zachowań konsumenckich, więc zgaduję, że masz też kilka statystyk na ten temat.
Jeżeli chodzi o kwestię związaną z zachowaniami konsumenckimi, to mamy bardzo fajne dane. 76% konsumentów szuka produktu online i w taki sposób też dokonuje zakupu. 16% kupujących szuka produktu online, natomiast zakupu dokonują już w offline, na przykład w sklepach stacjonarnych. Natomiast pozostałe 8% w ogóle nie wchodzi w żadną wyszukiwarkę i zakupują drogą taką tradycyjną.
Pozwolę sobie brnąć dalej w dane statystyczne. Widzę, że jesteś dziś dobrze przygotowany pod tym kątem. Jak często hiszpańscy konsumenci dokonują zakupów w e-commerce?
No, ja myślę, że tutaj trzy takie statystyki można byłoby wprowadzić. 30% konsumentów dokonuje zakupu raz w miesiącu, 25% konsumentów raz na 2 tygodnie, a 20% konsumentów raz w tygodniu. Jeżeli ktoś z Państwa dotarłby do tych statystyk, to bardzo ciekawy jest też odsetek 2%, którzy kupują codziennie lub częściej.
Czyli prawie tak często jak Twoja narzeczona.
Przejdźmy do następnych pytań.
Ależ naturalnie. Gwoli podsumowania tych statystyk proponuję, abyśmy też porozmawiali o tym, jak wyglądają wydatki statystycznego hiszpańskiego e-konsumenta. Na jakim poziomie kształtują się jego roczne wydatki?
Taki statystyczny konsument w 2023 roku wydawał około 1600 euro. Natomiast rok później ta wartość wyniosła już 1800 euro. No, wszystkie prognozy wskazują, że w przyszłym roku ta wartość przekroczy już 2000.
Miło się tego słucha, ale proszę oszczędźmy naszym widzom matematyki. Jak wygląda to sumarycznie?
Sumarycznie wartość całego rynku e-commerce, w szczególności tego właśnie B2C, wyniosła ponad 30 miliardów euro. Jeżeli chodzi o taki rozkład, o którym mówisz, to ponad 54% przypadło na hiszpańską domenę platformy Amazon, niecałe 18% wygenerował AliExpress, natomiast później była taka duża przerwa, tak? I późniejsze platformy wszystkie notowały już poniżej 10% udziału. Tam znalazły się na przykład Temu, czy chociażby Amazon, ale z domeną .com.
W takim razie weźmy na tapet hiszpańską domenę Amazon. Jakie były najbardziej popularne kategorie?
Jeżeli chodzi o te najbardziej popularne kategorie, to pokrywa się to też z pozostałymi rynkami Unii Europejskiej. Mówimy więc o elektronice, o modzie, ubraniach, obuwiu, o produktach z wyposażenia wnętrz, czyli tak zwanym home, oraz o kwestiach związanych z książkami, muzyką, filmem.
Mając na uwadze odległość pomiędzy Polską a Hiszpanią, zastanawia mnie jeszcze kwestia organizacji logistyki na tym rynku.
Odległość nie wpływa tylko i wyłącznie na samą logistykę, ale też na trochę zachowania konsumentów i sezonowość tych produktów. Natomiast jeżeli chodzi o nasze możliwości jako polskich przedsiębiorców, no to tutaj już bym skłaniał się przy wykorzystaniu fulfillmentu, czy takiego dedykowanego przez samą platformę, czy jakiegoś zewnętrznego. I w zasadzie tylko w przypadkach takich produktów gabarytowych lub tych, które nie mają możliwości sprzedaży poprzez fulfillmenty, skłaniałbym się ku własnej wysyłce, czyli wykorzystaniu sieci kurierskiej po prostu.
Poruszyłeś też ciekawy wątek odnośnie sezonowości. Jak wyglądają te różnice pomiędzy Polską a Hiszpanią?
No, różnice zdecydowanie są, jeżeli chodzi o sezonowość. Przede wszystkim Hiszpania jest jednym z tych krajów, do których jeździmy na wakacje. W szczególności z takiego powodu, że jest tam ciepło. I ciepło jest dłużej niż u nas w Polsce. W związku z tym ten sezon właśnie na produkty związane z, nie wiem, ogrodem, z hobby jest delikatnie rozciągnięty, co oznacza, że zaczyna się szybciej niż tutaj w Polsce, ale kończy się też później niż dla nas, dla Polaków. Więc no, to jest bardzo dobra informacja właśnie dla wszystkich produktów czysto sezonowych, które w Polsce na przykład gdzieś z końcem września no, przestają się już sprzedawać, a w Hiszpanii jeszcze przez te półtora miesiąca mamy szansę, aby sprzedaż prowadzić.
To faktycznie bardzo dobra informacja dla eksporterów. Zatem podsumowując, dlaczego warto rozpocząć sprzedaż e-commerce cross-border w Hiszpanii?
No, Hiszpania, tak jak zaczynaliśmy, jest czwartą potęgą, jeżeli chodzi o Unię Europejską. Jest krajem, w którym cały czas ten rozwój rynku e-commerce idzie do góry, w którym prognozy są bardzo dla nas obiecujące. Jeżeli chodzi natomiast o jakieś różnice kulturowe, no to pomimo wyluzowanego stylu życia Hiszpanów, nie ma aż tutaj takiej dużej przepaści pomiędzy nami Polakami, żebyśmy mieli nie trafiać po prostu w ich gusta, jeżeli chodzi o produkty.
Krystian, dziękuję Ci za rozmowę. Jeśli natomiast Wy zastanawiacie się nad sprzedażą na rynku hiszpańskim, serdecznie zapraszamy na konsultację właśnie z Krystianem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I na spotkaniu. Do zobaczenia.